Dzisiaj ci, którzy potrzebują pomocy Boga, proszę dotknijcie zdjęcia i powiedzcie Amen. Kliknij niebieski link na moim profilu WhatsApp. Czytelnicy tego posta, czy macie wiele cierpień i trudności? Potrzebujecie pomocy Boga? Pan Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Czy po przeczytaniu słów Boga czujecie ciepło w sercu? W tym świecie tylko Bóg zna nasze cierpienia i słabości. Tylko Bóg może pomóc nam rozwiązać wszystkie trudności. Przyjacielu, bez względu na to, w jakiej trudnej sytuacji się teraz znajdujesz, chcemy ci tylko powiedzieć: nie bój się, przyjdź przed oblicze Boga, powiesz Mu wszystkie swoje ciężary i trudności i proś Go o pomoc. Podzielimy się z Tobą fragmentem słowa Boga Wszechmogącego. Bóg Wszechmogący powiedział: Wszechmogący ma miłosierdzie dla tych ludzi, którzy bardzo cierpieli. Jednocześnie czuje niechęć do tych, którzy nie mają zupełnie żadnej świadomości, ponieważ zbyt długo musiał czekać na odpowiedź ludzi. Pragnie On poszukiwać, poszukiwać Twojego serca i Twojego ducha i przynieść Ci wodę i pożywienie, abyś się obudził i byś już więcej nie odczuwał pragnienia ani głodu. Kiedy jesteś zmęczony i kiedy trochę czujesz ponurość tego świata, nie czuj się zagubiony, nie płacz. Bóg Wszechmogący, stróż, przyjmie Twoje przybycie w każdym momencie, czuwa u Twego boku, czekając, aż dokonasz zwrotu. Czeka na dzień, w którym nagle odzyskasz pamięć, kiedy zdasz sobie sprawę, że pochodzisz od Boga, że nie wiadomo kiedy zagubiłeś się, nie wiadomo kiedy straciłeś przytomność na drodze i nie wiadomo kiedy zyskałeś Ojca. Co więcej, kiedy zdasz sobie sprawę, że Wszechmogący cały czas czuwał, czekając na Twój powrót przez bardzo, bardzo długi czas. Czuwał z rozpaczliwą tęsknotą, czekając na odpowiedź bez odzewu. Jego czuwanie i czekanie są bezcenne i mają miejsce przez wzgląd na ludzkie serce i ludzkiego ducha. Być może owo czuwanie i czekanie są nieskończone, a być może właśnie dobiegają końca, ale powinieneś wiedzieć, gdzie dokładnie są teraz twoje serce i twój duch.